Dzień dobry. Cześć. Ja do Ciebie dzisiaj przychodzę ze słowem więcej. Ze słowem, które nie ogranicza się tylko do zarabiania pieniędzy, ale słowem, które porządkuje, jeśli tylko tak zadecydujemy. Słowem, które pozwala więcej akceptować tego, co do nas przychodzi, ale również tego, co odchodzi. Słowem, które jest dla mnie sposobem na przeżywanie życia po swojemu, bo słuchajcie, czasami jest tak, że coś nas zatrzymuje. Skręcimy nie w tą stronę, zapędzimy gdzieś się w jakichś działaniach, w jakichś decyzjach, w jakichś krokach. I tak sobie myślę, że to, co się aktualnie gdzieś tam w tle dzieje, to jest idealny moment do tego, żeby zacząć decydować, żeby zacząć odważnie wybierać, żeby zacząć żyć po swojemu. Bo tak sobie myślę, że nigdy nie będzie idealnego momentu i zawsze znajdą się rzeczy, o które moglibyśmy zacząć się martwić. Czego moglibyśmy chcieć więcej? Więcej na co dzień radości, więcej uśmiechu, więcej życzliwości, więcej spokoju, więcej obecności w relacjach, bardziej jakościowych relacji. Może właśnie to jest ten moment, żeby zacząć żyć po swojemu, żeby zacząć odważnie wybierać, decydować, żeby stawiać odważne kierunki, kroki w kierunku tego, co jest dla nas dzisiaj ważne. Tak, więcej uśmiechu, więcej radości, więcej życzliwości, więcej spokoju, więcej wszystkiego tego, co zawsze było dla nas ważne. A ja chciałabym Cię dzisiaj zostawić z takim pytaniem, czego potrzebujesz dzisiaj więcej? Czego potrzebujesz w swoim życiu więcej? Pozdrawiam Cię serdecznie. Życzę Ci dobrego dnia i do usłyszenia.